Długi może być jednoroczny przyrost winorośli. Zobaczmy sobie razem. Tu się zaczyna i idzie w tą stronę. Idziemy za nim. Powoli drewnieje już, zobaczcie te przyrosty. Ten konkretny przyrost. Wilki usuwane, więc owoców praktycznie nie było ze względu na wiosenne przymrozki, więc on miał potężną siłę. Cały czas ten sam pęd, moi drodzy. To nie żadna mistyfikacja. Tędy, tędy, tędy. Tędy, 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 tędy. Tędy, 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 tędy. I dopiero tutaj się kończy. To jest jego końcowy etap, czyli mniej więcej, jak liczyłem kroki, około 7 metrów przyrostu, więc zobaczcie, jak potężna ma moc w sobie ta roślina. Oczywiście ktoś powie, że powinienem to przyciąć dawno. Tak, no może troszkę przegapiłem, ale jak się potem zobaczyłem, to już chciałem Wam pokazać, jak długo będzie to rosło. Będzie materiał na sadzonki w następnym roku. Cześć!